Siemka, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to ja nazywam się Arek, a to jest kanał Polski Hamburger. Właśnie jadę na miejsce jakieś, żeby sobie z Wami na spokojnie pogadać. Także zapraszam Was do oglądania. No i już w tym momencie chciałbym Was zaprosić także do subskrybowania kanału i do sprawdzenia innych treści, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. Miłego oglądania. Wyjdziemy sobie może pogadać trochę. O Jezu, ale wieje dzisiaj strasznie. A stanąłem sobie przy Łabie, przy rzece i chcę Wam pokazać od razu, tu jest taki punkcik, gdzie można sobie usiąść. No oczywiście nie w taką pogodę, ale ja chcę z Wami chwilę pogadać, no to sobie tutaj stanąłem, nie? Wbijam na górę. O, widzicie? I tu jest takie miejsce, <laughs> gdzie można sobie posiedzieć z takim widoczkiem. O, na rzekę, a z drugiej strony jakieś rozlewisko. Ole wieje, masakra. Ja nie wiem, jak mnie będzie słychać, słuchajcie, ale zobaczymy. No i dobra, przejdźmy do rzeczy. Słuchajcie, ostatnio wyświetlił mi się TikTok takiego policjanta, który tutaj w Hamburgu mieszka i pracuje. To jest Polak. Tom HH, coś takiego się nazywa TikTok jego. No i właśnie mówił tam o tym, że wchodzą do życia nowe zasady odnośnie prawa jazdy. To nie tylko w Niemczech, tylko w całej Unii Europejskiej, no ale w związku z tym, że ja mieszkam w Niemczech i jego TikTok mi się wyświetlił, no to bardzo mnie to zainteresowało. No i ma to polegać generalnie na tym, że kiedyś było tak, że jak zabierali Wam tutaj za wykroczenia prawo jazdy na 3 miesiące albo tam na więcej, w Niemczech przykładowo, no to w Polsce mogliście dalej jeździć, dalej poruszać się tym samochodem. No a teraz mają nastąpić takie zmiany, że po prostu gdy zabiorą Wam prawo jazdy na 3 miesiące lub na więcej, bo popełnicie jakieś tam wykroczenie poważniejsze, no to wtedy nie będziecie mogli jeździć tym samochodem w całej Unii Europejskiej, a nie tylko na terenie tego kraju, w którym Wam to prawo jazdy zostało zabrane, skonfiskowane, no można powiedzieć. No i ma to działać właśnie na podstawie, znaczy w stosunku do tych większych wykroczeń, a jeśli chodzi o te wykroczenia takie, że zabierają Wam to prawo jazdy do jednego miesiąca, czyli te mniejsze takie, no to wtedy będziecie mogli na spokojnie jeździć dalej w innych krajach, tylko nie w kraju, w którym został na Was nałożony ten mandat, nie? No i słuchajcie, to ma wejść z tego, co właśnie Tom powiedział, jakieś tam plany są na kwiecień, Kwiecień przyszłego roku, ale podejrzewam, że może to się nawet do 2026 przeciągnąć. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Dajcie znać w komentarzach, co Wy na ten temat myślicie. Według mnie osobiście, jeżeli chcielibyście znać moje zdanie, to jest to bardzo dobra decyzja i jestem zdziwiony, że do tej pory nie wyglądało to w ten sposób. No bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że przyjeżdża sobie tutaj akurat na podstawie Polska-Niemcy, będę się wypowiadał, bo w Niemczech mieszkam, że przyjeżdża Polak, dajmy na to, do Niemiec, jeździ sobie na polskim prawie jazdy, śmiga, wariuje, można powiedzieć, 120 po mieście jedzie, no i stwarza zagrożenie dla innych uczestników. Złapie go policja, dostanie tą karę, że zabiorą mu to prawo jazdy na 3 miesiące powiedzmy. No i on wraca do Polski, no i dalej jeździ tym autem, nadal stwarza zagrożenie, nic sobie z tego nie robi, jeździ jak wariat po prostu. No i jest to niebezpieczne i moim zdaniem dobra decyzja, że do tego w końcu dążą. I powiem nawet więcej, że dziwi mnie to, że do tej pory to tak nie wyglądało. No i chciałbym poznać Wasze zdanie oczywiście w komentarzach. W tym temacie to by było wszystko, ale nie odchodźcie jeszcze od odbiorników. Ten odcinek będzie kontynuowany, <laughs> także jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej.
A few moments later.
No i wyjechałem drugi raz. Normalnie jest tak, że powinienem czekać, aż przyjedzie transport tam z Hanoweru, czy gdzieś tam ze środkowych Niemiec. Ale zależy mi trochę na czasie dzisiaj, bo chcę jechać choinkę kupić po pracy. No i jak do tej pory było z magazynu 3 klientów tylko, więc zapytałem się, czy mogę jechać to teraz zawieźć. No i powiedzieli, że nie ma problemu, więc jadę zawieźć teraz 3 klientów. Później wrócę, jak przyjedzie ten transport. Zobaczymy, co tam jeszcze będzie dla mnie czekało. Rozwiozę tą resztę. No i mam nadzieję, że do 15, no w porywach do 15:30 powinienem być już po pracy, więc spoko by było. No ostatnio tak trochę później przyjeżdża ten transport właśnie. Wcześniej się zdarzało, że nawet koło 13, przed 13 byli, a teraz to już jest raczej okolice godziny 14, czasami nawet po 14, więc później się wyjeżdża i później się kończy, nie? No i to takie oczekiwanie to jest takie trochę męczące czasami, że się stoi i czeka, aż transport przyjedzie i nie można jechać dalej, a tak by można było wyjechać, skończyć pracę szybciej, nie? No i jeszcze wracając do tego tematu, no tyle tutaj widzę wariatów drogowych, powiem Wam, że niektórzy powinni to prawo jazdy naprawdę na te 3 miesiące mieć zabrane. Ja nie mówię, że ja jakoś perfekcyjnie jeżdżę, nie? Ale to mnie nie wszyscy pewnie zrozumieją, bo opinia taka w Polsce jest, że w Niemczech to jest piękna kultura drogowa i wszystko jest fantastycznie, a zapewniam Was, że tak nie jest, więc moglibyście się wybrać czasami i przekonać się sami.
Chociaż wiadomo, no pewnie zaraz ktoś napisze, że w Polsce jest gorzej. No może jest gorzej, nie mówię. Tylko chodzi mi bardziej o to, że tutaj wcale perfekcyjnie nie jest. No i takie gadanie, że jest fajnie, że się dobrze jeździ, no to powiem Wam nie zawsze, nie zawsze. No najlepiej przekonać się na własnej skórze, a potem się tutaj mądrować, no może nie, ale wypowiadać tak głębiej na ten temat. No dobra, jadę do... Pokażę Wam może kawałeczek tutaj tego pięknego Hamburga z perspektywy przedniej szyby. Klienci rozwiezieni. Ja teraz czekam w końcu na ten transport z Hanoweru. No i patrzcie, na takie sytuacje mam takie rozwiązanie, jak jest zima, że mam sobie swój kocyk elegancko i sobie się tutaj rozkładam. No i trzeba poczekać trochę, nie? Trzeba poczekać, więc bez sensu marznąć. Zawijam się w koc i se tutaj chilluję, że tak powiem. O, nie wiem, czy mnie teraz widać. Proszę bardzo, taka sytuacja. Chillaucik, kocyk. No i trzeba teraz czekać. Nie wiem, ile to potrwa, jest za 20 14. No i mam nadzieję, że w okolicach tej 14 przyjedzie. No to 20-30 minut. Trochę sobie tutaj pochilluję. Widziałem, jak do tej pory czeka na mnie jeden klient do rozwiezienia. Więc zapowiada się piękne, piękne popołudnie. Od tej 15 powinienem mieć koniec. Zobaczymy. Słuchajcie, chcę Was zabrać jeszcze wieczorkiem, bo planuję dzisiaj jechać po choinkę. No i siemanko, witam Was, jak to często u mnie bywa, dzień później. No niestety nie udało się tej choineczki kupić, bo przyjechaliśmy tam po 17, było już zamknięte. No i było ciemno, więc słabo by było i tak to nagrać, więc musimy po choineczkę jechać innym razem. No a ja chcę Wam pokazać, że byłem w polskim sklepie i mają hot dogi. No nie jest to tak dobry hot dog jak z Orlena, ale zawsze jest. Fajny akcent trochę polski, bo nigdzie tego nie było, powiem Wam szczerze. No i zaraz Wam pokażę, co kupiłem i ile za to zapłaciłem w polskim sklepie właśnie tutaj w Hamburgu, jak się ceny mają. No i tutaj mamy po lewej stronie ruskie pierogi z kapustą i z grzybami i śmietanę. Do tego był hot dog, za takie zakupy zapłaciłem 24,39. Dajcie znać, czy to jest dużo, czy mało.
No i tutaj mam z drugiego sklepu koreczki śledziowe, twaróg sernikowy mielony, kakao, tu jest budyń śmietankowy i buraki. No i za to wszystko, co tutaj widzicie, w innym polskim sklepie zapłaciłem 13 euro, tam z kawałkiem, z groszami, nie? Musiałem jeszcze hot doga dojść na szybko. Słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie zostawić ocenę pod filmem, komentarz. No i widzimy się niebawem w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Na razie, cześć!